Wóz strażacki, słychać już koło dźwięk syreny. Finley, wóz strażacki, Finley jedzie, więc bawmy się. Dzyń, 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 dzwoni pan dzwonek, dryń, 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 swoją rolę zna. Brum, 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 włączcie motory, Finley z przyjaciółmi już gna. Finley, wóz strażacki, słychać już koło dźwięk syreny. Finley, wóz strażacki, Finley jedzie, więc bawmy się. Dzyń, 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 dzwoni pan dzwonek, dryń, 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 na zabawę czas. Brum, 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 włączcie motory, Finley z przyjaciółmi już gna. Finley, wóz strażacki, słychać już koło dźwięk syreny. Finley, wóz strażacki, Finley jedzie, więc bawmy się.
Finley, wóz strażacki. Przygoda za rogiem.
To będzie dopiero przygoda, piesku! Pierwszy wóz strażacki i ciak na księżycu! A to co? W kosmosie miało być cicho!
Dzień dobry, remizo numer 5.
Co?
Czas najwyższy wrzucić pierwszy bieg.
Scout, gdzie twój skafander? A, to był tylko sen. Byliśmy kosmonautami. Lataliśmy wśród gwiazd i planet. To była dopiero wspaniała przygoda, kapitanie Parker. A, ale niestety obudziłem się w tej samej starej remizie.
<laughs> Nie musisz szukać przygód w kosmosie, Finley. W naszym miasteczku ich nie brakuje.
Naprawdę?
Jasne, możesz wykąpać się u spłuka, możesz też pobawić się z przyjaciółmi w bazie albo dokazywać ze skautem za remizą.
O pożarach i ratowaniu innych nie wspominając.
Tak, wiem, ale to nie są prawdziwe przygody. To moje codzienne zajęcia.
Przygody są tam, gdzie ty, Smyku. I znajdziesz je bliżej niż myślisz, zapewniam cię.
Pewnie tak.
Finley przyjechał, świetnie! Czy jesteś gotów do akcji?
No jasne. Co takiego knujecie?
Będziemy bawić się w berka.
A, o, beze mnie.
Ale ty uwielbiasz berka, Finley. To twoja gra.
No właśnie, zawsze robimy to samo, te same gry co dzień. Berek, puszka nożna, gra w klasy. Nic nowego, żadnych przygód.
To niecodzienny widok. Długi Karol właśnie wjechał do bazy.
Do pełna, Luizo!
Się robi, złotko.
Cześć, Karol!
Co cię sprowadza? Długo zabawisz?
Masz nowe wieści ze świata?
Ho, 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 stop! Wolnego smyki. Nie mam zbyt wiele czasu. Jestem tu przejazdem, pakuję co trzeba i zaraz ruszam w trasę.
Trasa! Brzmi nieźle. To może być prawdziwa przygoda. Na szlaku pewnie spotykają cię super przygody, co, Karol?
Ja nie będę zaprzeczał, żeby nie skłamać. Ale wiesz co, mały? Przygody są tam, gdzie ty. I nasze małe przyjaciółkowo jest ich pełne.
Tak, pełniutkie.
To samo mówił mi kapitan Parker.
No i cóż, ma rację, Smyku. I przejechał dość kilometrów, by wiedzieć, co mówi. <laughs> No, na mnie już czas. Szerokiej drogi! Do zobaczenia!
Do widzenia! Wskakuj, piesku, musimy ruszać! Słyszałeś, Karola? Jeśli chcemy przygód, musimy ich poszukać.
Szukaj przygód wszędzie, tuż za rogiem kryją się. Tak łatwo je znaleźć będzie. Przygoda nie kończy się, tak, tak, to przygoda.
O, i widzisz, piesku, zjeździliśmy całe miasto. I nic, totalna nuda. Nigdzie żadnych przygód. Ha? Droga numer 40. Jeżeli pojedziemy tą drogą, wyjedziemy z miasta. Ja nigdy wcześniej nie wyjeżdżałem za miasto, ale na pewno znajdziemy tam całą masę wspaniałych przygód. I to jeszcze przed kolacją. Jedziemy, piesku. Pożegnaj nasze przyjaciółkowo i powitaj przygody! O, ale wszyscy pędzą na tej autostradzie. Podoba mi się to. Szukanie przygód będzie super zabawą. O, nie podobają mi się te chmury. Nie bój się, piesku. Mamy swoją przygodę.
Nie lubię piorunów. Widzisz? Przejaśnia się. Wracamy na trasę i po przygodę. Ale wybierzemy chyba bardziej suchy szlak. Patrz! To zupełnie inny świat, Scout. Wsie, pola, krowy. W Przyjaciółkowie takich nie ma. Mu! O? O nie, złapałem gumę. <laughs> Naprawa koła to dla nas pestka. Potraktuj to jak przygodę. Ale robi się trochę późno. Może będziemy wracać już do miasteczka? No dobra, do domu wracamy tędy. Albo tędy. Jedziemy tą drogą już dość długo. Nie bój się, jestem pewien, że się zgubiliśmy. Czemu nie posłuchałem kapitana Parkera? Co mnie w ogóle podkusiło, żeby opuszczać nasze przyjaciółkowo? Proszę pana, czy wie pan, jak wrócić do domu? Tak chciałbym być w domu.
Finley, czy to ty?
Karol, jak dobrze cię widzieć.
Jak się tu dostałeś?
Przyjechałem.
To znaczy, co robisz na szlaku tak daleko od domu?
Cóż, szukałem wspaniałych przygód, więc postanowiłem wybrać się w drogę. Prawie jak ty.
Ja jestem dorosły, Finley, a ty jeszcze mały. Mogłeś napytać sobie biedy.
Nic takiego, bez obaw. Tylko deszcz mnie trochę zmoczył, no i złapałem gumę i się zgubiłem, no i najadłem strachu.
O tak, wierzę ci, bracie. To nie przelewki. W twoim wieku na takim pustkowiu? Dzieci nie powinny podróżować same. Zawsze w towarzystwie dorosłych.
Teraz już wiem. Tak strasznie chciałem przeżyć jakąś przygodę, a teraz chcę tylko wrócić do kapitana, pana Dzwonka, Poli i wszystkich przyjaciół z bazy.
Cóż, zrozumiałeś, to właśnie dzięki przyjaciołom dom jest tak wyjątkowym miejscem.
Ale dom to tylko dom, żadnych przygód.
Zależy, jak na to patrzysz. Zjeździłem kawał świata i nie ma drogi, której bym nie znał, i teraz już wiem, że wszystkie moje przygody nie równają się z przyjemnościami domu.
Jej, nigdy tak o tym nie myślałem. I rzeczywiście jest masa rzeczy, którymi mogę cieszyć się w domu. Zabawy z przyjaciółmi,
Ja wiem już, gdzie szukać przygody. Tu cały czas kryła się.
Wizytę w myjni u Spłuka.
Kumple mi w tym pomogą i nic nie pójdzie źle.
Gaszenie pożarów!
O tak, to przygoda.
Wszystko, o czym mówił kapitan Parker. Dopiero teraz to zrozumiałem.
<laughs> Tak jak mówiłem wcześniej, przygoda jest tam, gdzie ty, Finley. No, czas na nas, jedziemy do domu, chłopcze.
Brzmi doskonale. <laughs> Prawda, Scout?
Dzień dobry, remizo numer 5!
Spokój, piesku, spokój. Już wstałem. No to jedziemy!
Hej tam, pali się gdzieś?
Nie, nigdzie, kapitanie Parker. Ruszamy ze Scoutem po kolejną przygodę.
Przygodę? Zaraz, zaraz, Finley. Myślałem, że zamierzacie bawić się w chowanego.
<laughs> Ale to jest właśnie nasza przygoda. A najlepsze jest to, że nie musimy jej szukać ani na autostradzie, ani na Księżycu, ani nigdzie indziej. Przygoda jest tuż za rogiem. Wskakuj, piesku, wskakuj! Uwaga, przygodo, nadjeżdża Finley, wóz strażacki! <laughs> Dobrze, dobrze. I Scout strażacki pies!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie BBC Worldwide Studio Sonica.
Finley, wóz strażacki już do miasta mknie. Hej, hej, Finley, dobrze, że on w naszym mieście jest. To on, Finley, wozem roku znów okazał się. To on, Finley, już przyjaciółkowo cieszy się. Hej, hej, Finley, dobrze, że on w naszym mieście jest.